Ogólnie to, widzowie, rozwaliła się nam ciężarówka. Nie jesteśmy z tego powodu zachwyceni, ale idziemy do naszego nowego domu. Dobra, dobra, idziemy. Szybko, szybko. Dobra, widzowie, mamy tutaj slow motion, tak mogę to nazwać. No i dobra. Idziemy tu na lewo i mamy nasz dom. Dobra, jesteśmy. Ogólnie uciekliśmy z Breaking 1, jesteśmy w Breaking 2. No i dobra, idziemy za chwilę pakować. Widzę, że drzwi są. Kurde, bo... A, dobra, to bije. Dobra, idziemy tak pomału. Dobra, idziemy. Jesteśmy przy drzwiach. Uwaga, i co się stanie? Rozwalą się drzwi. Rozwalą... Oj, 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 kurde. Tak. A, to piorun strzelił w drzwi. Dobra, jesteśmy już w naszym nowym domu. Dobra, tylko musimy dojść, kurde, bo mam tego. Jestem wolny strasznie. O, dobra. Jesteśmy. I tak, musimy pierwsze przeszukać szafki. Mamy jabłko. Tutaj mamy hajs, to bierzemy. Wszystko, widzowie, przeszukujemy. Znowu kolejny hajs, więc nawet git. No i dobra, zobaczymy, co jeszcze takiego mamy ciekawego. Dobra, pyk, pyk, pyk. No, o, hajs. Mamy hajs, więc się nam przyda, dobra. My tutaj niestety wejść nie możemy. Trochę słabo, ale okej. Jesteśmy w naszym domu i... Dobra, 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 dobra. Dam rady, dam rady, dam rady. O, mamy prąd. W końcu. Oj, oj, oj. Czekajcie, co się stanie. Tajna baza złych złoczyńców. Oj, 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 oj. Czyliśmy dojechali do jakiejś bazy. Bazy kryminalistów, dobra. Tutaj jest ten, co z wałkiem i z pizzą. O kurde. Oni tu przesiadują, więc no trochę słabo, ale dobra, jesteśmy sobie. Breaking 2. Dokładnie, jesteśmy sobie w Breaking 2. No i tak, widzowie. Idziemy sobie do kuchni, albo czemu by nie? Dobra, szybko. Dobra, do góry to podniesiemy. Dam rady, dam rady, dam rady, dam rady. Albo nie damy rady. Idziemy pakować. Idziemy, widzowie, sobie pakować do czwartej siły. Czemu by nie? Bo musimy być mocniejsi, bo za niedługo tu przejedzie furgonetka z tymi. Przyjedzie furgonetka z ziomkami. No, z tymi kryminalistami. Będzie trzeba ich nawalać. No i dobra, widzowie. My już tutaj trenujemy sobie. Czemu by nie? Bo za niedługo trochę strach będzie, bo przyjedzie ta furgonetka. Ale no, na spokojnie. My sobie tutaj pakujemy. Dobra, widzowie, my pakujemy. No i uwaga, co jest? Ej, dobra, jadą tu, o kurde! Dobra, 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 wychodzimy, wychodzimy, wywalone. Będzie trzeba się nawalać, będzie trzeba się nawalać, totalnie. Uwaga, jadą już furgonetki, jak widzicie, widzowie. Są już blisko, mają trochę czasu, żeby tu dojechać. Oj, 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 oj. Trochę nie za ciekawie, ale jedzie furgonetka i trzeba będzie się nawalać, nawalać. Dobra, uwaga. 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 O kurde, już mają do nas 18 sekund, dobra. Czekamy, aż on tu dojedzie. Jak dojedzie, to zaczniemy go nawalać totalnie.
Dobra. Uwaga. 8. 6. Dobra. 4. 3, 2, 1. Dojechali. I oto i oni są tutaj. Dojechali do nas. Dobra, trzeba, spokojnie, damy rady, damy rady, damy rady. Nawalamy, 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 nawalamy. Spokojnie, na spokojnie. Dobra, pyk, pyk, pyk. I tutaj też są tych dwóch tutaj botów i trzeba je nawalić. Dobra, nawalony i nawalony. Wszystko jest na spokojnie już. O, dobra, otworzyło. O, hajs tu jest, dobra, to podnosimy. Podnosimy hajs, czemu by nie? I ogólnie tutaj mnie nie przeszukali, więc sobie przeszukamy. Dobra, ciastko, jest tutaj coś. Pyk, pyk, pyk. I bierzemy. Dobra, mamy. No i jeszcze tutaj w kuchni coś jest. No to idziemy do kuchni sobie po coś. Dobra. Jesteśmy i uwaga, przeszukujemy tutaj. O, jabłko. Do czego to? Dobra, nie wiem. Dobra, pyk, pyk. A, do uwolnienia tego. Tam Uncle Pita, dobra. My idziemy tutaj sobie dalej trenować. Czemu by nie? Dobra. Idziemy sobie potrenować, żeby mieć cztery siły. Dobra, trenujemy. O kurde, pakujemy. Dobra, widzowie, bierzemy tutaj zlecenie i lecimy nawalać boty. Dobra, nawalamy! Dobra, widzowie. Bierzemy hajs, no i jeszcze tutaj odbieramy od Uncle Pita, no i dobra, widzowie. Dobra, mamy hajs, no i dobra. Idziemy sobie, widzowie, kupić coś, dobra. Właśnie to, tą kominiarkę, czy co to jest, nie wiem, jakaś bluza, dobra. Kupiemy. Mamy. No i teraz, widzowie, to jesteśmy nie do powstrzymania, uwaga. Czekajcie, idziemy tutaj i co możemy sobie wziąć? Dobra, pyk, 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 pyk. Baterii padła bateria, oh no, widzowie, totalny bro, dobra. Padła bateria, to i nie jest za ciekawe, oj. Goodbye. Tyle. Nie ma prądu, niestety, dobra, widzowie, mamy. Musimy iść robić. Dobra, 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 dobra. Robimy tutaj, żeby był prąd, okej. Potrzebujemy jeszcze dwóch osób, żeby to szybciej było. Okej, dobra. Nawalamy. O, lecimy na rowerku, dobra, widzowie. Może się uda nam same, bo zobaczymy, ale pomału to będzie szło.
Dobra, udało się. Udało się, widzowie. O, w ogóle są te wany. Ej, co jest? Mogę siedzieć w tym wanie. Ej, nie gadajcie, że ja mogę tym vanem pojechać sobie. Ej, byłoby śmiesznie. Ej, czekajcie, bo tutaj jest... Tutaj jest boss, więc trzeba... Jest boss! Dobra, boss jest, widzowie, trzeba go nawalić, dobra. Dobra. Dobra, nawalamy, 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 nawalamy. Dobra, nawalamy, nawalamy, widzowie. Pyk, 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 pyk. Odsuwamy się. No i ostatni raz. Rozwalony. No i dobra, słuchajcie, widzowie, jesteśmy, idziemy tutaj i sobie bierzemy pizzę. O. Dobra, bierzemy, mamy nawet sporo rzeczy i dobra. Dobra robota. Ej, czy tylko z jakimś gościem my zostali? Ty, wszystko zdedało, XD, dobra. Dobra, mamy. I słuchajcie, widzowie, teraz będzie faza ostateczna. Prawdopodobnie. Teraz będzie, wiecie co, widzowie. Dobra, uwaga. Oh no, zaczęło się. Zaczęło się, widzowie. Nie jest za genialnie, ale... Oh no. Dobra, widzowie, idziemy. Idziemy tu na dół. Dobra, widzowie, nawalamy się. O kurde, bo mam mało życia w ogóle. Ej, nie, bo ja dead jestem już, widzowie. Ej, czekaj, gdzie? Gdzie my mamy iść? Chyba tu do końca. A, dobra, dotąd. Dobra, idę. Ulala.
Bruh.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i co, widzowie. Naura, do kolejnego odcineczka.